Dzień dobry. Zapraszam na kolejną pigułkę wiedzy z Expert for You. Nazywam się Dariusz Suchorowski i dzisiaj odpowiem na pytanie, czy jako osoba prowadząca pozarolniczą działalność muszę się rozliczyć, a jeśli tak, to do kiedy, ze składki zdrowotnej. Przepisy o składce zdrowotnej wprowadziły podział osób prowadzących pozarolniczą działalność na cztery grupy. Ci, którzy są opodatkowani według karty podatkowej. Druga grupa to ci, którzy są bez formy opodatkowania, jako przykład jednoosobowo, jednoosobowi wspólnicy spółki z o o czy wspólnicy spółki komandytowej. Trzecia grupa to zasady ogólne, a więc forma liniowa i forma e, progresywna naliczania podatku. I czwarta grupa ryczałtowcy. Jeśli chodzi o tą pierwszą grupę, karta podatkowa oraz bez formy opodatkowania, te osoby nie muszą się rocznie rozliczać ze składki zdrowotnej. Dla nich składka zdrowotna jest w stałej wysokości każdego miesiąca, więc nie muszą niczego robić po upływie roku. Natomiast dwie ostatnie grupy, czyli ryczałtowcy oraz liniowcy i progresywni, muszą takiego rozliczenia dokonać. I zacznę od ryczałtowców. Ryczałtowcy naliczają składkę co miesiąc uzależnioną od przychodu. Natomiast liniowcy i osoby opodatkowane według skali naliczają składkę zdrowotną od dochodu ze swojej działalności z miesiąca poprzedzającego miesiąc, za który naliczają składkę zdrowotną. I tak postępują przez cały rok. I muszą się rozliczyć z rocznej składki zdrowotnej. Do kiedy? Do dwudziestego maja każdego roku. Składając do zusu dokumenty, które się nazywają kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwa tysiące dwudziestego czwartego i kolejne, mają oprócz naliczonych składek miesięcznych za ten kwiecień, mają obowiązek się w tych dokumentach rozliczyć z tego wszystkiego, co się działo w roku składki zdrowotnej. I jeżeli skutkiem takiego rozliczenia będzie niedopłata składki zdrowotnej, no to oczywiście jest obowiązek tą składkę dopłacić. Jeśli będziemy chcieli skorzystać z możliwości zapłaty bez odsetek za zwłokę, to mamy możliwość z tego skorzystania, płacąc te niedopłacone składki wraz ze składkami za kwiecień w terminie płatności za kwiecień, czyli do dwudziestego maja. Jeżeli będziemy mieli nadpłatę składki zdrowotnej, to wówczas Zakład Ubezpieczeń Społecznych ma obowiązek zamieścić na naszym profilu P U E ZUS wniosek o zwrot tej nadpłaty. Wystarczy sprawdzić, czy to jest prawidłowa kwota na tym wniosku, sprawdzić, czy mamy tam podany rachunek bankowy, podpisać profilem zaufanym. Termin na dokonanie zwrotu przez ZUS nadpłaconych składek wynosi trzy miesiące. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne pigułki wiedzy z Expert for You. Do zobaczenia.